Konsola na altach. Ja tak jedną nóżką jestem już poza rynkiem, a można powiedzieć jedną nóżką i kiełbasą, bo 2/3 altów wyszedłem. No, poziom zysku wczoraj był 20%, dziś jest bliżej tam 15-10. I patrzę, co będzie dalej. No, odbiję, spróbuję wrzucić się z powrotem w ten ruch. Może będę się teraz trochę kołysał, ale tak jak wspominałem wiele razy, no, nie obawiam się tej straty na prowizji. Obawiam się jakichś gwałtownych ruchów. Jeżeli gdzieś tam pociąg zacznie odjeżdżać, no to też pewnie stracę te parę procent. O ile ten ruch będzie kilkudniowy, to się do niego załapię, tak? No jeżeli w tej sytuacji te zmiany, ta konsola będzie po prostu raz w górę, raz w dół, no to faktycznie mogę się załapać antywibracyjnie i zacząć, że tak powiem, te swoje wejście przeciwko rynkowi. Jeżeli to zauważę, po prostu nie będę tego robił aż do momentu jakiegoś konkretniejszego potwierdzenia w jedną lub w drugą stronę. Dlaczego tak robię? Żeby mieć po prostu rację przed samym sobą, tak? Jeżeli teraz urośnie, no to jestem zadowolony, bo zostawiłem cokolwiek, coś tam mi rośnie, a zysk jakiś wypłaciłem. Jeżeli spadnie, no to powiem, jestem geniuszem, bo uratowałem 2/3 kapitału. Także psychicznie, elegancko, nie sprawdzam co 15 minut wykresów i takie podejście polecam Wam, chyba że jesteście zawodowcami.